Zdarzają się w życiu takie sytuacje, kiedy, podobnie jak Sylwia, trzeba zaopiekować się chorym członkiem rodziny, który nie może zostać w domu sam. Najczęściej dotyczy to konieczności opieki nad dzieckiem. Z tego tytułu osoby ubezpieczone mają prawo do zasiłku opiekuńczego. Świadczenie to przysługuje ubezpieczonemu, który osobiście sprawuje opiekę nad zdrowym dzieckiem w wieku do lat ośmiu w przypadku nieprzewidzianego zamknięcia żłobka, klubu dziecięcego lub przedszkola, do którego uczęszcza dziecko. Zasiłek opiekuńczy przysługuje oczywiście również w razie konieczności sprawowania opieki nad chorym dzieckiem do lat czternastu. Mało kto jednak pamięta o tym, że także opieka nad chorymi rodzicami uprawnia do otrzymywania zasiłku opiekuńczego. Porozmawiajmy więc z osobą, która bardzo dobrze orientuje się w tym temacie. Przed Państwem pani Barbara.
Dzień dobry.
Dowiedzieliśmy się właśnie, że pani pracownica zajmuje się chorą matką.
Dla mnie to rzecz całkiem normalna. Przecież rodzice w życiu poświęcają nam mnóstwo czasu, dlatego i my powinniśmy wygospodarować ten czas dla nich, kiedy tego potrzebują. Więc postawa Sylwii wcale mnie nie zaskoczyła. Po prostu musiała zaopiekować się chorą matką.
Przecież to kosztowne dla pani firmy. Nie dość, że pani Sylwia nie pracuje, to jeszcze trzeba płacić jej zasiłek.
Ja myślę, że niekorzystne dla firmy byłoby trzymanie jej na siłę w pracy, dlatego że myślami byłaby gdzie indziej, a to rzutowałoby na jej pracę. Poza tym po to płacimy składki, żeby w razie potrzeby móc skorzystać z prawa opieki nad bliskimi. Notabene zasiłek Sylwii, tak jak w każdej firmie zatrudniającej do dwudziestu osób, wypłaci ZUS.
A czy jest jakiś warunek, który trzeba spełnić, by móc skorzystać z zasiłku opiekuńczego w przypadku, gdy chorują nasi najbliżsi, mąż, rodzice, teściowie, rodzeństwo czy dziadkowie?
Są dwa takie warunki. Trzeba sprawować opiekę osobiście i nie może być nikogo innego, kto mógłby zapewnić taką opiekę.
Podkreślmy, że zasiłek opiekuńczy przysługuje nawet przez sześćdziesiąt dni w roku kalendarzowym w przypadku opieki nad dzieckiem do lat ośmiu i chorym do lat czternastu. W przypadku choroby dziecka, które już skończyło czternaście lat i pozostałych członków rodziny, możemy otrzymać rocznie czternaście dni zasiłku.
Warto być przy naszych bliskich, kiedy naprawdę tego potrzebują.